No dobra, witam was w, ko- w kolejnym odcinku. Będzie trochę...
I to sobie...
Przed chwilą grałem i w sumie zabił mnie tarczą, bo jak ktoś ma tarczę, to nie macie z nim szans. I tarcza i jak to się nazywa? Tarcza oraz działko automatyczne to jest... A działko automatyczne w połączeniu z tarczą plus ee, latające ten jetpack to jest w ogóle masakra. Ktoś tu wylądował, nie?
I pomocy. Pomocy.
Gdzie on jest?
O.
No.
Nie, bo mi się po prostu ścina, dlatego mówię pomocy.
Aha. A czemu ci się ścina?
Ja nie mogę biegać. Ej, wiesz jaki jest problem? Że nie mogę biegać w rundzie, bo jak biegam, to mi się bardziej ścina.
Okej.
No.
Mamy po jednym killu w sumie.
Tu od bota co można kupić? Ej, właśnie, kupię sobie tarczę.
No ja też chcę. Dawaj, gościu. O nie, zapasy wyczerpane już.
Nie. Ja walę.
Nie no, nie no, znajdziemy drugą, nie?
Gdzie? No, no to chodź do auta.
Dawaj na pociąg.
A wiesz, skąd mam takie auto?
Z karnetu?
Z karnetu. No.
Goń go, tam jest pociąg. Będziesz musiał... Patrz, wyścigi zrobimy. Kto pierwszy przy pociągu?
Auto, ale auta są takie same szybkości. Mi się ścina, to więc nie mam szans.
O nie, trzeba jechać mostem.
Serio? I no poczekaj.
No nie, bo tam będą itemy, a nie chcę, żeby ktoś inny wziął je.
Otwierają.
Ej, dobra, gracz.
Strzelaj!
No czekaj, zabijam gracza. Dobij go. Nice, dobiłem go.
Jeszcze jeden.
Widzę, za kamieniem się chowa. Dobra, za zabity.
Strzelaj!
Nie ma sensu gonić.
Ile?
Nie ma sensu gonić pociągu, bo jest daleko.
Strzały.
A wiem, że strzały.
Aj!
Wsiadaj.
No czekaj, poeksploruję sobie te skrzynki, jak tu są jakieś. Ale nie ma.
Tu nie znajdziesz. No ale wsiadaj.
Ale tutaj jest legendarna.
Gdzie? Serio ty tak daleko poszłeś?
I mam działko automatyczne.
Automatyczny?
Wow! Nice.
Łe, ja chciałem go pokonać.
No to musisz strzelać szybciej.
Ja dopiero podjechałem, chłopie.
Tak.
Gdzie ty?
Ja się teleportuję.
Ba. Nie teleportujesz, tylko... No.
O, ktoś do mnie strzela. Który cwaniaczek? Gdzie on jest? Skąd? Aha, przy aucie siedzi. On też ma działko automatyczne.
Ja to se wezmę, ok?
No.
Ja mam tarczę jakby co. Ej, działko automatyczne i tarcza to, to jest bardzo mocne powiązanie. To nie?
No. Albo nie miał? To z czego on tak strzelał?
Pewno z tych dwóch pistolecików.
Hmm. No dobra, to biorę to. Najbardziej O P połączenie to jest tak. Tarcza plus e, latające jetpack. O, mam tarczę. Nice.
Łatwiutko, co nie? A czemu moje auto rozwala wszystko na hita?
Nie wiem. No dobra, to teraz mamy rokowania na wygraną.
To jest na... Ra na raca chodź.
No czekaj. Wkur- wiesz co mnie, wiesz co mnie wkurza w tej tarczy, że jak sprintujesz, to on wtedy wszystko rozwala nią.
Halo?
Patrz. No.
Czekaj, Wszystko?
No, chyba ta. Ej, dawaj, zderz, zderzymy się. Trzy, cztery.
Ej, on sto, sto pięćdziesiąt zadaje, jak się biegnie.
A.
Ale on sto pięćdziesiąt zadaje, jak się w niego biegnie.
No to dobrze. Dobra, to co na rafta?
Hej?
Wow. Nie wskoczę na tą łajbę. No. Ale to żałosne.
Ja za pierwszym razem skoczyłem.
Dobra, to na rafta, a raft jest tutaj. W tamtą stronę. Epicki skok. My jedziemy po wodzie, a nie. Ciekawe. O, jeszcze nikt jej nie zabił.
Ale bili.
I nie zaczyna jej bić, bo ta się skończy tak jak ostatnio.
Chłopie, tu, tu się bili.
No, bili się. Są rękawice.
Są kanały, nie wiedziałem.
Nie biegaj z tarczą, bo o, w pomieszczeniach, bo będziecie blokować cały czas.
A wiesz co?
Co?
Ja nienawidzę... O, tarcza. Nienawidzę, jak mój kanarek śpiewa, bo to mnie wkurza.
Kto do ciebie strzela?
I...
Do ciebie nikt? To znaczy, że... Tu są gracze!
Dobra. Idę do ciebie.
Dobra, jeden zlikwidowany. A, był... Nie, tam jeszcze jest. Pod tobą jest centralnie, uważaj. A...
To bo...
Ale, no to nie był gracz. To był akurat bot.
Widzę skały tam. Widzę kroki.
No, też widzę. Ja się...
Tym!
Ja się muszę wyhealować, wiesz? Znaczy tarczę uzupełnić.
Wychiluj się.
Ostatnio tutaj była taka rzeź, widzowie.
Bunkier.
Ale nie lećmy na bunkier.
No nie, ej, to jest działko!
Miałem grę.
Działko automatyczne tu masz.
Gdzie?
U góry. Zazna...
Mogę wziąć.
No zaznaczyłem ci, ja mam jedno.
Gdzie?
No masz zaznaczone na tym. Tutaj u góry.
Tymczasem ja, sufitem. Brrrn.
Dobra.
Jakby co, to ta legenda jest moja.
A, je.
Nie wiem, za co ją wziąć. Weź ją.
A jaka legenda? Co to jest? Karabin. O, dobra, to ja sobie wymienię epickiego po prostu.
No to masz. Podoba ci się?
No. Czekaj, napiję się, osłonę uzupełnię, no i...
Kurde!
I nie mam pełnej.
Wiesz co?
Co?
Słyszę moją siostrę, jak jest na bieżni
Nie.
i biega i ma włączone to na dupie.
Dobra, możemy ten...
Widzisz?
No, możemy go zacząć bić chyba. Czekaj.
Widzisz, że ja to Essa... Essa? Ty! Ona ma, miała kota? Czy co?
Nice.
Ona miała kota.
Dobra, chodź. Bijemy ją. Trzy.
Ja, ja już, nie, nie bij jej.
Ale czekaj. Czekaj, bo strzelają do mnie boty.
Ja sobie jej zabieram złoto. Ona nawet tego nie wie.
Ona wie, tylko nie reaguje na to.
A ona nie reaguje, że mam kilo w ręce?
Kroki. Kroki u góry są.
Emma mi zniknęła. O, pojawiła się.
Czekaj, czekaj, bo tutaj gdzieś kroki słyszę, widziałem. Tylko nie wiem, czy to od robota, czy od po prostu gracza.
To jest podłogą.
Chyba gracz to był.
A. Ja rozkopuję jej całą chałupę tutaj.
No dobra, ja jej przywalę teraz starszy.
Nie!
No zaraz się gracz...
Patrzcie do, ej, patrzcie do niej do pokoju, widzisz?
No tak, ale chodź zabić ją, bo zaraz gracze się zlecą i nie zabijemy ich. Jej.
Sorry, babo.
No. Z legendy do niej. Nice. Kroki, kroki.
Widziałeś, jakie to było S?
Mówię ci, że kroki.
To tu?
A to był ten.
Wszyscy chłopie.
Okej. Miała coś fajnego? Miała, miała. Szampanka.
Biorę medalion. Jak zawsze go schowię.
No dobra. A tu gdzieś kiedyś była skrzynka u góry, nie? Legendarna.
No to ja już ją opętałem.
A. No dobra, to idzie.
Tu była kiedyś. A nie tu? Tutaj jest coś, ja to przeczytałem. A tu chyba miała tego kota.
No. No dobra.
Miała kota.
Chodźmy.
Ona miała takie...
Chodźmy na górę, bo może gracze będą szli do strefy.
A nam się idealnie trafiło, że mamy ten kółko.
No, ostatnio właśnie też tak, w takim sposobem wygraliśmy. Tutaj ich rozwalaliśmy. A potem była wojna pomiędzy...
Patrz, co mam.
O, zarąbiście, ja mam epicką, wie, weź sobie.
Ja miałem epicką, ale teraz mam legendarną.
Ej, tam jest... Skrzynia. Ty do mnie strzelasz?
Nie.
Hmm. Co ja bym potrzebował? Ja bym potrzebował jakąś snajpę.
A ja mogę podejść do ciebie na chwilę?
No wiem, masz rękawice. Strzelasz z rękawic.
Nie. Mogę ci pokazać? Proszę. Idź tu do mnie.
No.
Patrz, fajny, fajny mam kilo.
No widziałem już go. Dobra. Polowanie na... Z zaraz będziemy musieli ten iść stąd. Strefa na naszą niekorzyść działa. Niestety.
Ej, teraz powinniśmy to wygrać.
No ostatnim razem wygraliśmy z takim sprzętem.
Ale jest dwuna, dwa, dwie, trzy, dziesięć osób jest.
No dziesięć osób jest. Eee,
To się fajnie tak z zamachu bije.
jedziemy na tę, na wyspę? Yo. Możemy przejść na wyspę, Ryan. E, zaraz zejdę jak co.
A bo ty do mnie od razu polecisz.
Tutaj na touchpada i polecimy na wyspę.
O, fuck, fuck, są, e, są gracze tam. Nie lecimy na wyspę.
Tutaj.
Gdzie?
Tu, gdzie jesteś? Bo tu będziemy kampić na ludzi teraz.
Dobry, a Ania się kąpie?
O?
Chyba tak.
Marcin, chodź tu, Kuba.